Cześć, jestem Aguś, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Animal Crossing New Horizons i dzisiaj zaczniemy sobie od konstruowania wędki, ponieważ nagrywam ten odcinek w ten sam dzień, w którym zaczęłam nagrywać pierwszy odcinek. Pomyślałam sobie, że te początkowe fazy, one na pewno będą bardzo rozwojowe i nie chciałabym, żeby Was to ominęło, więc od razu nagrywam ten kolejny odcinek. I na starcie dostałam dług. Dług w wysokości 50 tysięcy dzwonków prawie. Nie wiem, jaka to jest w ogóle waluta, ale to już wiem, że za opłatę klimatyczną, za telefon, który dostałam i za wiele innych rzeczy dostałam opłatę, więc trochę tutaj będę miała rzeczy do zrobienia, żeby ten dług spłacić. Nie mam pojęcia jeszcze, co będę robić. Na pewno będę łowić ryby, bo w tym momencie uczę się, jak konstruować wędkę, więc potrzebujemy jakichś tam podstawowych materiałów do zrobienia tego, które możemy znaleźć gdziekolwiek. Więc w tym momencie potrzebujemy do tego konkretnego przepisu 5 gałęzi. I później, jak już uzbieramy te gałęzie, to mogę tutaj wrócić i dowiem się, co dalej. Jestem w tym momencie w namiocie Toma Nooka, czyli tego samego człowieka, który jakimś magicznym sposobem wprowadził mnie w ukryte koszty. Jeśli Wam się spodoba ten odcinek, to zostawiajcie łapkę w górę. Również możecie zwrócić uwagę, że troszeczkę inaczej wygląda świat, ponieważ zauważyłam w momencie, kiedy dostałam zegarek, że data się nie zgadza i że nie zgadza się godzina, więc jak najbardziej ustawiłam teraz aktualną godzinę. U mnie na zegarku też jest 18:21. No i w tym momencie muszę nazbierać te gałęzie. Ile ich mam? 4 sztuki, a potrzebowałam 6, o ile dobrze pamiętam. Wiecie co? Uzbieram sobie ich więcej, bo myślę, że to na przyszłość na pewno się przyda. Tutaj jest coś, co świeci i nie mam pojęcia, czym to jest. Kolejna rzecz, która jeszcze jest interesująca, poza tym, że już teraz jakby w pierwszy ten odcinek jest wprowadzający, jakby to, co było w pierwszym odcinku, było niezależne od czasu. Od tego momentu, gdy wyszłam z namiotu, wszystko już dzieje się na bieżąco, więc mamy wieczór, tak jak u mnie teraz już jest taki wieczór, taki w grze jest wieczór. W każdym razie zabieram się dalej do zbierania tych gałęzi. Jeszcze 3 sztuki muszę zebrać. Widzę, że Agnes już łowi jakieś rybki. Fajnie, że na wyspie od razu pojawiła się moja imienniczka. To tak wiecie, bardzo, bardzo przyjemny traf. Jestem gotowa, żeby zrobić moją wędkę. Znalazłam odpowiednie materiały, super. W takim razie zacznijmy od robienia wędki. Tak, tak. Żeby rozpocząć, wybierz projekt z workbencha i zaczynaj. Proszę bardzo, spróbuj. Dobra, tutaj mamy nasze stanowisko. Ok, i tutaj mamy Flimsy Fishing Rod, czyli jakąś taką wątpliwej jakości spatyczka zrobiona. Bardzo, bardzo prosty przepis. I słuchajcie, kraftujemy. Po prostu musicie przywalić młotkiem tu, trochę tam. I proszę bardzo, mamy skrzynkę na narzędzia. A tak naprawdę mamy wędkę. Tak, to było idealne.
Jak widzisz, kraftowanie jest całkiem proste, jeśli masz odpowiednie przepisy, prawda? I to podsumowuje mój darmowy warsztat. O, jest jeszcze jedna ostatnia rzecz. Mam kilka podstawowych przepisów dla ciebie. Proszę bardzo, weź je za darmo. Muszę tylko wysłać je na twojego Nook Phone'a. Czy możesz je otworzyć? Ten Nook Phone mnie drogo kosztował, podejrzewam. Ale tak, poczułam wibrację, dostałam wiadomość. Tu mamy przepisy, mamy też kilka innych rzeczy. Okej, ta apka jest już zainstalowana na twoim telefonie i jest gotowa, żebyś użyła ją kiedykolwiek potrzebujesz. I możesz zatrzymać tę wędkę, którą zrobiłaś. Może nie wytrwa na zawsze, ale powinna służyć ci przez jakiś czas. Mówiąc o łowieniu, nie jestem najlepszym wędkarzem, ale może mogę dać ci kilka wskazówek, hmm? Z moich doświadczeń wynika, że powinnaś celować naprzeciwko cienia ryby, kiedy zarzucasz. Tak, tak. Chciałbym zobaczyć, jak sobie radzisz z łowieniem. Jestem bardzo ciekawy lokalnej fauny. Okej, tutaj jest jeszcze kilka rzeczy, które mnie interesują. Przede wszystkim to. Co to jest? Och, powinienem dać ci informację na ten temat. To jest terminal, który nazywa się Nookstop. I on będzie służył do... nie wiem do czego, ale zaraz się przekonamy. W tym momencie mogę... Aha, czyli będzie mi dawał dostęp do rzeczy, do których on mi da dostęp. W tym momencie mam dostęp do dwóch rzeczy. Po pierwsze do zakupów, czyli mam dostęp do katalogu z zakupami. A po drugie, to jest automatyczny dispenser dzwonków z banku, czyli mogę sobie brać pożyczki. Ciężko powiedzieć, jak to będzie działało, ale pracuję nad kolejnym serwisem Nook Miles. Dobra, to na razie zobaczmy, co mogę tutaj sprzedać, bo fajnie byłoby sprzedać wiśnie. Nazbierałam poprzednim razem dużo wiśni. W takim razie raz dziennie będę dostawała bonus w postaci 50 milesów. No właśnie, teraz mój dług wynosi 5000 milesów, o ile się nie mylę. I to jest ta waluta chyba. Coś mi się wydaje, że to jest ta waluta. Zobaczmy w takim razie zakupy. Czy ja to mogę tylko kupować? Okej, czyli mogę tutaj tylko kupować. Chciałabym raczej sprzedać. Ciekawi mnie, czy to się będzie zmieniało w ciągu dnia. Może tak być. Na razie, no wiecie, nie stać mnie na zbyt wiele, więc w sumie wylogujmy się z tego. Ciekawi mnie, czy mogę skraftować coś jeszcze, bo dostałam jakieś tam craftingi, ale zobaczymy, czy mogę coś skraftować innego. Właśnie, mam siatkę na owady i mogę ognisko zrobić. Wiecie co? Mam wystarczająco gałęzi, żeby zrobić sobie siatkę, więc zróbmy sobie siatkę.
Tak jak mówiłam, tu młotkiem, tam piłą i mamy gotową kolejną rzecz. Oczywiście nie wiem, dlaczego trzymam je w skrzynkach na narzędzia, ale z drugiej strony wszystkie rzeczy są tutaj liśćmi, więc nie powinno być to dla mnie zdziwieniem. Taki po prostu ktoś miał zamysł. No i możemy zrobić ognisko. I potrzebuję jeszcze jednej gałęzi, żeby zrobić ognisko, więc ognisko sobie zrobię trochę później. Zbierzmy sobie jeszcze jedną gałązkę, żeby wiecie, na noc mieć ciepło w moim domku. I wiecie co? Zobaczmy sobie, jak wyglądają te rzeczy. Przede wszystkim weźmy sobie tą siatkę na owady i spróbujmy jakiegoś owada złapać. Zagadał mnie Tommy, mówiąc, że widział wiadomość w butelce, która przypłynęła na plaży. Spośród wszystkich plaży na całym świecie wybrał akurat tę, więc bardzo ciekawe. Jest to tajemnicza sprawa, kiedy ktoś umieszcza notatkę w butelce i wrzuca w wielki, wielki ocean. Podniosłem ją, ale później z powrotem odłożyłem, żeby ktoś inny mógł się cieszyć z jej otwarcia. Motyl! Czy ja jestem w stanie złapać te owady tutaj w ogóle jakkolwiek? Tak! Udało mi się złapać motyla. Doskonale, tak! Złapałam podstawowego jakiegoś typowego dla tej wyspy motyla, ale to kto by się przejmował, to mój pierwszy motyl. Wiem, że robię wszystko na raz, ale tak to jest, gdy chce się wszystkie rzeczy odkrywać w grze. Dobra, czy teraz podpłynie? Okej. Nacisnęłam w momencie, gdy on dotknął mojego spławika. Znaczy nie spławika, tylko przynęty, haczyka. I udało mi się złapać. Co to jest? Black bass. Oczywiście nie znam na angielskich nazw wszystkich ryb, więc to jest najbardziej metalowa ryba. Tak jest napisane. W każdym razie złapałam pierwszą rybę, która jest całkiem duża, bardzo fajnie. Fajne jest to, że w Switchu czujemy, kiedy coś się zadzieje, bo wtedy ten pad wibruje. Ale chyba trochę mnie znosi. Muszę chyba zarzucić troszeczkę dalej, bardziej w stronę ryby. O, teraz się powinno udać. Okej, zdecydowanie muszę od razu uderzać. Jak się zastanawiałam, czy muszę poczekać, aż złapię. To wygląda mi na jakiegoś suma. Ale jest taki dość mały. Nie wiem, czy powinnam go zabierać ze sobą. No i chodź tu, gościu, bo ja chcę cię złapać. Zaraz mi się skończy miejsce w ekwipunku, a ja jeszcze nie ogarnęłam, jak sprzedawać rzeczy. Spróbuję zagadać do Timiego bądź Tomiego, nie wiem, który tam był w sklepie. Znaczy w tym warsztacie całym. Ale może uda się zaraz to ogarnąć. O, Agu, cześć, cześć, witaj, witaj. O czym chciałaś ze mną porozmawiać? Zamieniam się w słuch. Myślę, że powiemy o tym, że znaleźliśmy te owady i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, weźmy to. Proszę bardzo.
Zakładam, że to jest jakiś zwykły motyl i jeśli ta wyspa może wspierać jakby życie tych podstawowych owadów, to znaczy, że niesamowite stwory mogą tutaj żyć. Agu, mam pomysł. Mój przyjaciel prowadzi muzeum i chciałbym wysłać mu to, żeby się bardziej przyjrzał. Czy to będzie w porządku według ciebie? Okej, myślę, że tak. Okej, super. On będzie się zajmował teraz moim motylkiem. I to mu przypomniało, że nie jest to związane z moją donacją, ale ma dla mnie jakąś specjalną apkę, kolejną, za którą pewnie będę musiała słono zapłacić. I co my tu mamy? Critterpedia! Doskonale. Teraz będę mogła, wiecie, sama sprawdzać te wszystkie znaleziska moje w postaci owadów w tej apce właśnie. Właśnie dostałam jakąś kolejną apkę prawdopodobnie. Najlepsze to, że jeszcze nie wiem, jak otwiera się ten telefon, więc chwilę mi na pewno zajmie, nim będę mogła z tego korzystać. Wysłał mi listę przepisów, które wymagają drewna i wśród nich jest siekiera. Tak, myślę, że siekiera może być bardzo przydatna na tej wyspie, ponieważ wiele rzeczy jest zrobionych z drewna. Mam nadzieję, że przyniesiesz mi nowe gatunki do sprawdzenia i jest to część doświadczenia na wyspie. Tak, tak. Tak sobie teraz pomyślałam, że nie będę na razie pierwszych ryb oddawać. Muszę wymyślić sposób, jak je sprzedawać. Timmy, czy ty chciałbyś... O, chciałbyś kupić ode mnie rzeczy? Co? Oczywiście, co oferujesz? Oferuję przede wszystkim wisienki. I dużo tych wisienek. Myślę, że jakieś zioła? Nie wiem, co to jest. Myślę, że wiśnie możemy sprzedać wszystkie. Chyba mi się nie przydadzą. I myślę, że ryby też sprzedamy. Zobaczymy, jak dużo będę w stanie za to zarobić. Okej, on to wszystko sobie przeliczy. Zrobione. Mogę kupić te rzeczy od ciebie za 4,5 tysiąca dzwonków. Belsów. Belsy brzmią lepiej niż dzwonki. Brzmi super. Jak dla mnie bomba. Jak na to, że nie mam nic, to warto skorzystać. Och, i zapomniałem. Chciałem ci powiedzieć coś na temat owoców, które mi sprzedałaś. Kiedy jesz owoce, czujesz się bardziej naładowana energią i masz więcej siły niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Czy ktoś się tym z tobą podzielił? Mógł się podzielić tym ze mną, zanim sprzedałam mu wszystkie te owoce, ale jeszcze są na drzewach, więc zbiorę sobie je później. To, co mam na myśli, to to, że mogłabyś jakby rozbijać kamienie i może nawet wykopywać całe drzewa, jeśli miałabyś odpowiednie narzędzie.
To w porządku, żebyś sprzedawała mi owoce, ale powinnaś spróbować również ich zjeść. To myślę, że w przyszłości. Dostałam wiadomość i teraz pytanie, coś mi tam zawibrowało. Tutaj mamy Nook Miles i tutaj mamy zadania, zarabiamy Nook Miles, czyli te pieniądze, które muszę oddać, za wypełnienie konkretnych zadań. Bardzo fajnie. Widzicie, tych zadań będzie na pewno dużo, dużo więcej i one są wielopoziomowe, tak mi się wydaje. Podbierałam sobie wszystkie zadania, które tutaj były spełnione już przeze mnie. Zadań jest bardzo dużo i one będą na pewno się pojawiały nowe, bo widzę, że tutaj jest kilka pustych rubryk. W każdym razie mam 1450 milesów i w sumie jestem gotowa, żeby stąd wyjść. Zobaczmy sobie jeszcze te inne aplikacje, jak one wyglądają, bo to jest moje pierwsze spojrzenie, nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Okej, tutaj mamy w takim razie po prostu, wiecie, katalog i będzie pewnie można wejść i poczytać informacje. Tak! I jest napisane, zobaczcie, jest napisane, w jakich sezonach one występują i w jakich godzinach są aktywne, czyli za chwileczkę, chyba o 19:00, przestaną być w ogóle aktywne. Także jest to dość ciekawa sprawa, że nawet to jest dostosowane do pór roku i nawet pór dnia. Tutaj mamy przepisy. Dostałam kilka nowych przepisów z tego, co widzę. I mogę tutaj oznaczać przepisy jako ulubione. Super. Fajnie, że one się tu znajdują. Mamy płotek, domek dla ptaków, ognisko, które już zrobiłam, pochodnie i w sumie jakieś takie zabudowane ognisko. Czy mamy tutaj jeszcze coś innego? Chyba wolę na razie mieć wszystkie pokazane. Tu już mamy craftingi ogarnięte. Możemy zmieniać stroje, mapa i serwis ratunkowy. Na razie w sumie nie jest mi potrzebny. Motyl. Bierzemy siatkę do ręki i biegniemy za motylem. O nie, już gdzieś poleciał? Jest tutaj. Chodź tu, motylu, zaraz cię trafię. Złapałam, dobra. Na razie jeszcze nie mam zbyt wielu zadań, więc wiecie, zajmuję się łapaniem motyli, bo wydaje mi się, że to jest dość interesująca sprawa. Poza tym to jest jedno z tych zajęć, które mogę robić tutaj. Na plaży był list w butelce. Zagadajmy tutaj jeszcze z Jayem. Jak tam twój maraton? Całkiem nieźle, bardzo dużo biegałam. A, nie biegałaś w maratonie? No nie, nie biegałam w maratonie. Biegałam sobie tak po prostu. Także cóż, nie będziemy udawać, chociaż w sumie powiedziałam, że tak, tak, biegałam oczywiście, ale oczywiście, że nie biegałam. Tutaj jest muszelka. Czy ja mogę tak sobie po prostu wziąć tą muszelkę? O, mogę, okej, mogę podnosić muszelki jednocześnie trzymając siatkę. Podejrzewam, że złapię wszystkie owady, jakie tylko zobaczę na swojej drodze, bo czemu by nie? Nie będzie żadnych owadów w mojej wiosce, a później je oczywiście sprzedam. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest wioska. W tym momencie jest nas tutaj trójka i żyjemy w namiotach, ale chciałabym znaleźć tą wiadomość w butelce, więc przejdę się tutaj wybrzeżem. Tutaj w ogóle jest coś, co wygląda jak ryba, więc szybka zmiana ekwipunku. I uwaga, zarzucam.
Idealnie. Ale ryba troszkę odpłynęła. Okej. A, nie udało mi się, za wcześnie wyciągnęłam. Ale dobra, widzę, że tutaj jest muszelka, więc w sumie zbieram sobie dalej rzeczy, które znajduję. Nie mam pojęcia, co jest cenne, co nie. Wszystko będę sprzedawać. Może akurat się okaże, że zbiję niesamowity biznes, znajdując rzadką muszelkę, ale nie znalazłam żadnej wiadomości. I to jest dość duży problem. Tak czy siak w międzyczasie oczywiście zbieram również wiśnie. I zbieram też ziemię. Zbieram też motyle. To znaczy próbuję zbierać też motyle. No nie biegnij na plażę, znaczy nie leć na plażę. Te motyle są tego samego gatunku, więc jeden sobie sprzedam, a jeden być może wyślę do muzeum, bo skoro mogę wspomóc muzeum i wiecie, mieć swoje okazy w muzeum, to myślę, że to jest fajny pomysł. Co to jest? Jak mam to zdjąć? Czy muszę to złapać wędką? Widzę, co to jest. Widzę, że to jest prezent, ale nie mam pojęcia, jak go złapać. On wydaje się, że jest tak nisko tuż nade mną, ale nie mogę go złapać. Może potrzebuję jakiegoś specjalnego narzędzia, żeby przebić ten balonik. Ciężko powiedzieć, ale on chyba trochę się obniża. Nie wiem, nie wiem. Prezencie, nie uciekaj, nie wiem, co zrobić. Myślę, że jeszcze się nauczę, jak łapać te prezenty. Może mi nie odfrunie jakoś tak na stałe. Wolałabym nie podpalić żadnego drzewa. Ale spróbujmy sobie umieścić tutaj ognisko. I mamy wystarczająco miejsca, żeby tutaj to zrobić. Teraz tak, czy jak jestem w stanie jakoś rozpalić to ognisko? Okej, jestem w stanie. Bardzo ładnie się grzeje. Na razie jeszcze nie potrzebuję tego ognia, więc nie chcę spalić, wiecie, tego drzewa wiśniowego. Nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe. Skorpion! Wyszłam z domu i tu jest skorpion. Spróbujmy złapać skorpiona. Nienawidzę takich... A! Ugryzł mnie! Ugryzł mnie i zginęłam! Przestraszyłam się autentycznie, przepraszam za ten krzyk. Najmocniej was przepraszam, ale wiecie co, panicznie boję się takich owadów. Na szczęście obudziłam się w moim namiocie i nic mi nie jest. Absolutnie nic mi nie jest. Ciekawe, czy oni mnie uratowali. Czy mogę wezwać pomoc, żeby mnie uratowali w tym momencie przed skorpionem? Nie wiem, czy ten skorpion tam dalej siedzi, ale to było przerażające. Czekajcie, bo ja w ogóle z tego wszystkiego trochę zabłądziłam. Widzę, że kręcą się tutaj ludziska, czyli moi sąsiedzi, ale skorpiona nie ma. Okej, będę musiała wymyślić, jak mam z nimi walczyć. To jest bardzo interesujące. W sensie, jak mam je złapać tak, żeby one mnie nie złapały. Bo w tym momencie on bardziej zapolował na mnie niż ja na niego. W każdym razie, zbieram sobie w międzyczasie drewienko, bo to jest coś, co jest mi potrzebne na teraz do zrobienia tej łopatki, żebym mogła sobie wykopywać różne rzeczy. W sumie potrząśnijmy drzewem. <gasps> Nienawidzę tych pająków. Nienawidzę tych pająków. O nie, on schował się, ale czekajcie. Tutaj wypadła jakaś moneta. 100 belsów! Ktoś schował na drzewie 100 belsów. Dobra, potrząśnijmy raz jeszcze. Ten pająk tutaj dalej jest.
Dobra, chyba go złapałam. Jak możesz trzymać go tak w ręce? Ale dobra, mamy pająka. Doskonale, znaczy okropnie, bo wcale nie cieszę się, że na mojej wyspie są pająki. Raczej mogłam się tego spodziewać, ale no cóż. I tutaj mamy jakiś workbench, wiecie co? Chyba muszę sprzedać te rzeczy, które są i być może będę mogła sobie zrobić własny workbench, bo nie wiem, czy to jest jakby jakiś przepis, czy to jest coś innego. 2780 belsów za to. Czuję się już niemal bogata. Pewnie to jest tak naprawdę nic, bo gram pierwszy dzień tak naprawdę. Ale może akurat coś ciekawego z tego będzie. Dobra, zobaczmy w takim razie tutaj, co to jest. Nauczmy się przepisu. Okej. Super, nauczyłam się przepisu na workbench. Teraz będę mogła zrobić sobie własny workbench. Świetnie, bardzo dobrze. To jest coś, czego chciałam. I mamy tutaj umbrella, czyli parasolkę zrobioną z liści. Póki co deszczu nie ma, ale wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony. W takim razie mamy kolejny przepis. I zobaczmy, co tutaj jest potrzebne. Czy powinnam skorzystać? Powinnam skorzystać z tego workbencha. Czy mam wystarczająco dużo rzeczy? Potrzebuję hardwood, czyli jakieś takie twarde drewno i iron nuggetsy. Czyli jeszcze czuję, że trochę mi zejdzie, nim będę mogła skraftować własny workbench. Ale mogę zrobić sobie... Nie mogę sobie zrobić, bo nie mam wystarczająco dużo, ale wiem, jak zrobić. Muszę zbierać trochę ziół i z tego zrobimy parasolkę. Doskonale, wygląda jak prawdziwa parasolka. Doskonale. Jestem po prostu mega szczęśliwa, że moja liściasta parasolka wygląda jak parasolka. Wychodzimy. Wychodzimy stąd. I chciałabym zobaczyć, jak będzie wyglądała ta parasolka. Czy będzie wyglądała jak liść, czy będzie wyglądała jak parasolka. Wiecie, oczywiście to może być tylko ikonka parasolki. Tak, wygląda jak liść, jak piękny, duży liść. Nie wiem, jak to ulepiłam z tego, co tutaj mam, ale kto by tam się, wiecie, przejmował takimi rzeczami. Mamy też tą siekierkę, więc mogłabym, nie wiem, czy to jest to! Siekiera może mi służyć za uzyskiwanie rud. Oj, zamachnęłam się trochę nie bardzo, ale dostałam iron i dostałam coś jeszcze. Co to jest? Pewnie jakiś, wiecie, kamień. A, glina! Super, czyli mogę tutaj po prostu uderzać w różne rzeczy. To już chyba się skończyło. Już jakby w tym kamieniu nic więcej nie wyciągnę. Mogę też rąbać drzewo. Wiecie, co jest najfajniejsze? Że mogę rąbać drzewo i z niego wypada drzewo, ale chyba nie niszczę drzewa. Także bardzo fajnie, bo mogę zbierać sobie to łagodne, jakby łagodne. No tutaj jest napisane soft, więc mówię łagodne. Ale mam na myśli to takie, wiecie, w formie desek. O, i od razu strząsam wisienki, bardzo fajnie. O, i tutaj chyba ten hardwood wypada. Czyli trzy rzeczy możemy otrzymać z takiego drzewa, jak ścinamy je. I to są chyba losowe rzeczy. Dobra, trochę porąbię i zaraz w takim razie może będę mogła skraftować sobie mój własny craft box.
Wypadło mi coś jeszcze, o nie! Pszczoły! O! Nie mogę nic zrobić. Trochę mnie chyba pożądliły. Okej, mam trochę spuchnięte opo. O, znaczy nie opo, tylko oko. Ale plus jest taki, że wypadło mi coś nowego. A, gniazdo, to są chyba osy jednak. To było gniazdo os, a nie pszczół. I... Okej. Zepsuła mi się siekiera, <laughs> więc nazbierałam się tego drewna. Dużo nie zebrałam, chociaż może wystarczająco, żeby zrobić ten crafting. To jest taki, powiedzmy, mój mały cel na teraz. Ej, i widzę fajną, fajną ćmę. To chyba jest ćma, bo jest już ciemno i chyba motyle poszły spać. Ale boję się, że jak wyjdę, to już jej nie będzie. No w każdym razie z tym spuchniętym okiem wyglądam przekomicznie. Lata! Super. To od razu sobie ją złapiemy. Chyba jest trochę za wysoko. O nie, jednak się udało. Dobra, do 3 razy sztuka. Mamy ćmę. Dokładnie tak jak myślałam, jest to ćma. Nawet wygląda jak taka ćma, ćma. Czy coś jeszcze tutaj chce być złapane przeze mnie w tym momencie? Bo mam ważne zadanie do zrobienia. No dobra, to teraz już idziemy craftować ten crafting. Craftować crafting, dokładnie tak. Możemy skraftować nie tylko crafting, chociaż czuję, że tego hardwooda wykorzystam bardzo dużo, ale dobra, craftujemy crafting. Super. Mamy podstawowy workbench i mogę skraftować sobie ten dom dla ptaków, więc myślę, że sobie skraftuję, bo czemu by nie. Uzbierałam materiały na to, chciałam to zrobić od początku, więc myślę, że to jest dobra decyzja. I jestem jeszcze ciekawa, czy mogę skraftować kolejną tą siekierę, bo to w sumie jest... No właśnie, nie mogę, bo brakuje mi materiałów. Ale to chyba nie jest problem. Myślę, że na mojej wyspie materiałów będzie tutaj wystarczająco dużo, żeby sobie, wiecie, coś ciekawego z tego zrobić. Dobra, zbierzmy trochę roślin, bo czuję, że one tutaj są przeszkodą w tym, żeby móc ten crafting postawić. Chociaż może będzie lepiej postawić bliżej namiotu, a nie koło ogniska? O, myślę, że tak obok sobie tutaj postawię, to będzie idealne miejsce. Tak czy siak posprzątam. Nie mam pojęcia, jak dużo miejsca to zajmuje, ale tutaj stajemy sobie w tym miejscu i spróbujmy teraz. No, myślę, że wystarczająco. Myślę, że wystarczająco to wygląda i teraz powinnam móc craftować coś we własnym craftingu. Tylko, no, prawdopodobnie nie mam wystarczająco dużo rzeczy. Mogę tylko co najwyżej ognisko i nic poza tym. Także dalej muszę nazbierać trochę rzeczy, żeby móc, jakby wiecie, zrobić tą siekierę po raz kolejny. O, zamierzałam trochę posprzątać, ale moje kieszenie były pełne, więc po prostu zostawiłam rzeczy tak, jak są.
Ja nie będę zostawiała rzeczy tak jak są i do następnego odcinka planuję trochę pograć. Zobaczymy, na jakim etapie będę. Jestem mega ciekawa gry i jestem mega ciekawa, jak to będzie się rozwijało. Myślę, że po prostu będę Wam robić co jakiś czas odcinek z aktualizacji, jak to wszystko u mnie wygląda i może będziemy robić coś nowego. Na pewno będziemy robić coś nowego, bo w grze jest, podejrzewam, mnóstwo rzeczy do zrobienia. Ale dzisiaj już wystarczy. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, pamiętajcie o łapce w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć innych filmów, najlepiej z dzwonkiem, wtedy na pewno nie pominiecie. A ja się dzisiaj z Wami żegnam, także trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa.